Witajcie! W tym odcinku zobaczycie, do czego zdolny jest największy koń świata, a także poznacie największe rasy koni na świecie. Na pewno widzieliście typowych przedstawicieli tego gatunku, ale być może nawet nie podejrzewacie, że są wśród nich prawdziwe olbrzymy. Pragniemy poszerzać wasze horyzonty, dlatego zapraszamy do obejrzenia niezwykle silnego konia norweskiego czy niesamowitego radzieckiego konia pociągowego, a także przodownika wśród wszystkich koni na świecie, konia brabanckiego. Dziś pokażemy, do czego zdolne są te silne zwierzęta i zaprezentujemy również inne olbrzymy. No to naprzód. Koń fiordzki. Fjording, czyli norweski koń fiordzki, jest jednym z najmniejszych koni na naszej liście, a jednocześnie jednym z najpotężniejszych koni na całym świecie. Pochodzi z górzystych regionów zachodniej Norwegii. Jako konia hodowlanego używano go w Norwegii od wielu stuleci i taką rolę pełni do dziś. Koń fiordzki ma charakterystyczny wygląd. Przedstawicieli tej norweskiej rasy można opisać jako połączenie mięśni i mocnego kośćca. Fjordingi mają silną, wysklepioną szyję, mocne nogi i muskularne ciało oraz średniej wielkości głowę z szerokim, płaskim czołem i lekko wysklepioną kufą o małych uszach i dużych oczach. Jeśli chodzi o jego wielkość, to wysokość w kłębie waha się od stu trzydziestu pięciu do stu pięćdziesięciu centymetrów, a waga między czterysta a pięćset kilogramów. I choć nie są to nadzwyczajne liczby, zwłaszcza w porównaniu do innych koni pociągowych, konia fiordzkiego uważa się za bardzo potężne zwierzę. Fjording z łatwością może unieść dorosłego człowieka i ciągnąć ciężkie ładunki. Dlatego norweski koń fiordzki jest doskonałą pomocą w rolnictwie. Radziecki ciężki koń pociągowy to rasa ciężkich koni zimnokrwistych, która powstała na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku ze zmieszania rodzimych ras koni pociągowych i ogierów belgijskich. W efekcie krzyżowania zaczęła dominować jakość tych ostatnich. Rasę oficjalnie uznano i zarejestrowano w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku. W dwudziestym wieku radzieckie konie wykorzystywano przede wszystkim w sektorze rolniczym.
Ciężkie konie pociągowe są mało wymagające w utrzymaniu, odporne, masywne i silne. Doskonale spełniały swoje zadania. Obecnie nadal cieszą się dużym zainteresowaniem w całej Rosji i krajach sąsiednich. Radzieckie konie pociągowe są niewysokie i muskularne. Ich średnia wysokość w kłębie wynosi sto pięćdziesiąt centymetrów, ale zdarzają się osobniki o wzroście sięgającym stu siedemdziesięciu centymetrów. Waga tych koni może dochodzić do tysiąca kilogramów. Radzieckie konie pociągowe wyróżniają się gęstą grzywą i ogonami, grubą szyją z dobrze zaznaczonym grzebieniem oraz uległym temperamentem, co tylko dodaje plusów do zalet tej niezwykłej rasy. Konie te są bardzo zwinne i energiczne. Świetnie nadają się do pracy w trudnym terenie, są niewymagające, odporne na zimno, a ciężar, który są w stanie uciągnąć w stosunku do ich masy ciała, jest niewspółmiernie większy niż ładunek, który potrafiłby uciągnąć jakikolwiek koń innej rasy wyhodowanej w Związku Radzieckim. Holenderski koń zimnokrwisty, zwany również koniem pociągowym. Z nazwy jasno wynika, że przedstawiciele tej rasy pochodzą z Holandii. W kłębie mierzy on około stu sześćdziesięciu centymetrów, a waży od siedmiuset pięćdziesięciu do tysiąca dwustu kilogramów. Holenderskie konie pociągowe to ciężkie konie, których moc można poczuć od samego tylko spojrzenia na ich potężne ciała. Konie te wyróżniają się niespiesznością i kołysaniem podczas chodu. Nie oznacza to jednak, że nie da się na nich jeździć. Są zaskakująco lekkie w kłusie, więc ujeżdżanie Holendrów sprawia jeźdźcom przyjemność. Warto podkreślić ich przyjazne usposobienie i potulny charakter. Są dobrze ułożone i cierpliwe. Dzięki swojej mocy i sile układu mięśniowo-szkieletowego oraz upartemu charakterowi są w stanie pokonywać duże odległości z obciążeniem. Ich przydatność do ciężkiej pracy jest niepodważalna. Koń holenderski doskonale sprawdza się zarówno przy pracach rolniczych, jak i do ogólnego transportu. Wcześniej wykorzystywano je do różnych zadań, ale obecnie nastały inne czasy. Wiele prac, które wykonywały wcześniej, zastąpiły maszyny i narzędzia rolnicze. Dlatego konie te nie tak łatwo spotkać w terenie. Obecnie często biorą udział w sportach jeździeckich, w których doskonale radzą sobie z różnymi zadaniami.
Amerykański koń kremowy jest jedynym koniem pociągowym wyhodowanym w Stanach Zjednoczonych, który wciąż istnieje. Z wyglądu przypomina ciężkiego konia pociągowego. Jego wysokość w kłębie waha się od stu czterdziestu do stu sześćdziesięciu pięciu centymetrów. Konie te ważą średnio od sześciuset osiemdziesięciu do ośmiuset dwudziestu kilogramów. Przedstawiciele tej rasy wyróżniają się średniej wielkości głową o wyrazistych oczach i ostrych uszach, masywną szyją, mocnym ciałem i potężnymi kończynami zakończonymi mocnymi kopytami. Mają złociste umaszczenie z jasnym ogonem i grzywą. Charakterystyczną cechą tych koni jest bursztynowy odcień tęczówki oczu. Amerykańskie konie kremowe wyhodowano na początku ubiegłego wieku. Przodkami przedstawicieli tej rasy są ciężkie konie pociągowe o jasno-kremowej barwie. Eksperci uważają, że amerykański koń kremowy pojawił się w efekcie zmieszania krwi perszeronów i koni brabanckich, o których jeszcze dzisiaj opowiemy. Pierwszą klacz tej rasy zaprezentowano na wystawie zwierząt na początku dwudziestego wieku. Dzięki dużym rozmiarom, a także niezwykłej urodzie, szybko zauważyli ją eksperci i hodowcy. Warto zwrócić uwagę na to, że w połowie ubiegłego wieku przedstawiciele tej rasy byli na skraju wyginięcia. Postęp technologiczny doprowadził do tego, że używane wcześniej w rolnictwie konie kremowe kierowano na rzeź. Na szczęście kilku rolników uratowało tę niesamowitą rasę. Zaczęło je rozmnażać i wykorzystywać do różnych prac rolniczych. Ciężką rasę koni pociągowych zwaną perszerony wyhodowano we Francji na początku dziewiętnastego wieku. Do jej powstania wykorzystano ogiery wschodnioarabskie skrzyżowane z lokalną ciężką rasą pociągową typu zachodniego. Podobnie jak inne dzisiaj prezentowane konie, perszerony są niesamowicie duże. Ich wysokość w kłębie wynosi około stu sześćdziesięciu pięciu do stu siedemdziesięciu pięciu centymetrów, a olbrzymy te ważą od ośmiuset pięćdziesięciu do tysiąca dwustu kilogramów. Nic dziwnego, że tak mocne konie wykorzystuje się do prac, które wymagają szczególnej siły i wytrzymałości. Perszerony są w stanie bez większych trudności przewozić ciężkie ładunki czy ciągnąć dyliżans. Warto zaznaczyć, że ich niezwykła siła nie oznacza, że konie te są niezdarne, wręcz przeciwnie. Wyróżniają się one łagodnym chodem, dlatego są szeroko wykorzystywane do jazdy konnej oraz w sportach jeździeckich.
I wreszcie najważniejszy przedstawiciel silnych koni. Ciężki, brabancki koń pociągowy. Rasę tę wyhodowano pod koniec dziewiętnastego wieku w wyniku krzyżowania koni miejscowych z dawnymi rycerskimi końmi flamandzkimi, masywnymi brabanosami i ardenami. Konie brabanckie, jak na liderów przystało, to największe konie świata. Wyróżniają się one niezwykłą masą i umięśnieniem. Średnio wzrost przedstawicieli tej rasy wynosi sto siedemdziesiąt trzy centymetry, a waga sięga około dziewięciuset kilogramów, ale zdarzają się też wyjątki i to naprawdę niesamowite. Jednym z nich jest koń o imieniu Big Jake, uważany za największego i najwyższego konia na świecie. Ma dwieście dziesięć centymetrów wzrostu i waży tysiąc sto trzydzieści trzy kilogramy. Ten olbrzym urodził się w Nebrasce w dwa tysiące pierwszym roku i już od urodzenia był niemal dwukrotnie większy od swojego rodzeństwa. Obecnie Jake mieszka w amerykańskim stanie Wisconsin, gdzie opiekuje się nim Jerry Gilbert, jego właściciel. W dwa tysiące dziesiątym roku wielki Jake został zmierzony przez oficjalnych przedstawicieli Księgi Rekordów Guinnessa, dzięki czemu stał się światowym rekordzistą. Tym samym pobił rekord poprzedniego giganta o imieniu Brooklyn Supreme, którego wzrost wynosił sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów. Mimo tak imponujących rozmiarów duży Jake ma przyjazne usposobienie, bardzo kocha ludzi, uwielbia też się lenić i bawić. Bierze udział w akcjach charytatywnych. Ogólnie rzecz biorąc, konie brabanckie wykorzystuje się do różnych prac, ale także jako konie pokazowe i przejażdżkowe. Najlepiej jednak radzą sobie one z ciężką pracą. Można by rzec, że to ich konik. Konie brabanckie potrafią ciągnąć ogromne ciężary. Na Krajowej Wystawie Zachodniej w Denver dwa Brabansony były w stanie uciągnąć siedem tysięcy siedemset kilogramów na odległość dwustu osiemnastu centymetrów. Pod względem wagi konie brabanckie nie mają sobie równych i dlatego można je słusznie nazwać nie tylko największymi, ale także najsilniejszymi końmi na świecie. To wszystko na dziś. Piszcie w komentarzach, który z tych koni zrobił na was największe wrażenie. Dziękujemy za obejrzenie i do zobaczenia wkrótce.